Jeśli masz skórę dojrzałą i pomijasz te rzeczy w pielęgnacji, nie dziw się, że efektów brak. Dziś powiem Ci konkretnie 5 rzeczy, bez lania wody, których skóra dojrzała naprawdę potrzebuje. Po 45 roku życia skóra się zmienia. Staje się cieńsza, bardziej sucha i mniej jędrna. Wiele kobiet sięga wówczas po przeróżne produkty, ale efektów nie widać. Dlatego dziś konkrety. Co zadziała na skórę dojrzałą? Mam na imię Małgorzata i uczę kobiety, jak dbać o skórę dojrzałą, bez przesady, z głową i skutecznie. Jeśli chcesz prostych wskazówek, które działają, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. A teraz chodź, opowiem Ci o 5 składnikach, które naprawdę robią różnicę na skórze dojrzałej. Nawilżenie na dwóch poziomach. Skóra dojrzała potrzebuje zarówno nawilżenia głębokiego, jak i ochrony na jej powierzchni. Dlatego bardzo ważne jest, żeby produkty, po które sięgamy, miały w swoim składzie zarówno drobno, jak i grubocząsteczkowy kwas hialuronowy. Ten pierwszy działa głębiej skóry, a ten drugi zatrzymuje wilgoć na zewnątrz. Antyoksydanty. I tutaj proponuję Ci duet witaminy C plus E. One nie tylko rozświetlą, wyrównają koloryt, ale będą nas chronić przed stresem oksydacyjnym. Peptydy to składniki, które pobudzą skórę do produkcji kolagenu, a ten dla skóry dojrzałej jest jak złoto. Bo pewnie już wiesz, że z wiekiem produkcja kolagenu spada drastycznie i powinnyśmy każdego dnia dbać o to, żeby chociaż w minimalny sposób pobudzić skórę do jego produkcji. Dodatkowo peptydy pobudzą jędrność i wygładzą skórę. Kolejny składnik to retinol. Chyba nie muszę Ci mówić, jak ważna dla skóry dojrzałej jest regeneracja. Jednak pamiętaj, że jeżeli jeszcze do tej pory nie stosowałaś retinolu, to bardzo ważne jest, żeby skórę do jego stosowania przygotować i przejść proces retinizacji. Ostatni składnik to SPF codziennie. Tak, również zimą. Pamiętaj, że promieniowanie UV to największy wróg dla naszej skóry, a filtry to nasz codzienny strażnik młodości. To właśnie te 5 rzeczy sprawi, że skóra dojrzała będzie wyglądała zdrowo, świeżo i promiennie. Napisz w komentarzu stosuję, jeżeli masz już w swojej pielęgnacji któryś z tych 5 składników i koniecznie dodaj który lub zmiana, jeśli Cię przekonałam do wprowadzenia któregoś z nich do swojej pielęgnacji.